Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobiegają końca nasze czerwcowe rekolekcje i przed nami dwa ostatnie spotkania. Pośród tych wszystkich naszych czerwcowych konferencji próbowaliśmy odszukać to, jak Bóg, w jaki sposób objawia człowiekowi swoją miłość w konkrecie dnia codziennego. Na te dwa ostatnie spotkania chciałbym zaproponować miejsca, w których, wydaje mi się, Bóg komunikuje najbardziej bezpośrednio człowiekowi swoją miłość. Chciałbym więc powiedzieć o Słowie Bożym i o wspólnocie Kościoła. Zacznijmy więc od Słowa Bożego. Pan Bóg w wielu miejscach w Piśmie Świętym mówi o tym, jak kocha człowieka. Ktoś w ogóle policzył, że słowo miłość w całym Piśmie Świętym pojawia się ponad trzysta sześćdziesiąt razy, a więc jakby na każdy dzień roku Bóg chce, w każdy dzień roku Bóg chce mówić człowiekowi, że go kocha. I to jest takie niesamowite, że to, co najważniejsze w tej relacji Boga do człowieka, jest właśnie miłość. To przecież z miłości Bóg nas stworzył. Bóg nie chciał żyć bez człowieka, którego stworzył na swój obraz i podobieństwo, dlatego, bo kocha, bo kocha. I wiele miejsc w Piśmie Świętym mówi o tym, jak bardzo Bóg kocha człowieka. Przecież sam Jezus, Ewangelia Jana jakoś mi najbardziej, yy, najbardziej, yy, w taki najbardziej dosadny sposób yy, mówi o tym, yy, może spośród czterech Ewangelii, no ale te słowa Jezusa, gdzie On mówi, że Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. To przecież ze spotkania Jezusa z Nikodemem. Dalej Jezus mówi, że Bóg nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go na śmierć wydał, właśnie żeby pokazać człowiekowi, jak go kocha. Ale też i Stary Testament przecież w wielu miejscach mówi o tym, jak Bóg kocha człowieka. Tak przypomina mi się zawsze pieśń nad pieśniami z tym właśnie słowem, że jak śmierć potężna jest miłość. Pamiętam sytuację z jednego z egzorcyzmów, kiedy już była taka bardzo ciężka sytuacja. Nie wiedzieliśmy, jak się dalej modlić, nie umieliśmy się dalej modlić, wszystko wydawało się, że stoi w miejscu, zły duch jakoś taki obwarowany i zupełnie nie było możliwości jakoś sprowokowania go do tego, by, by by z tej osoby wyszedł. I mówię Panu Bogu tak: Panie Boże, obiecałeś, że kiedy my nie umiemy się modlić, to Duch się w nas modli. Więc poprosiłem obecnych, byśmy się zaczęli modlić w językach. I kiedy zaczęliśmy się modlić w językach, wypowiadać kolejne glosy, zły duch zaczął krzyczeć: przestańcie, przestańcie, nienawidzę tej pieśni, nienawidzę pieśni nad pieśniami, nienawidzę tych słów, bo jak śmierć potężna jest miłość. I wtedy zaczęliśmy już czytać Pismo Święte, tak jak nam Duch podpowiadał, by się modlić, zaczęliśmy recytować tę pieśń, jak śmierć potężna jest miłość, i zły duch opuścił tę tę osobę. Miłość, która jest ukryta w Słowie Bożym. Miłość Boga, którą On chce właśnie człowiekowi komunikować przez Słowo Boże. Dlatego musimy powtórzyć za Pismem Świętym, a myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Po tych czerwcowych rekolekcjach wokół Bożego Serca, tego ośrodka Bożej Miłości, musimy powtórzyć za autorem natchnionym, a myśmy poznali, uwierzyli, jaką miłość, jaką Bóg ma ku nam. Jaką Bóg ma ku nam. Jeżeli więc pokochamy Słowo, pokochamy miłość. Jeżeli pokochamy Słowo, to Bóg z łatwością dotrze do naszego serca, bo właśnie w tym Słowie i przez to Słowo Bóg kocha człowieka. Codziennie Bóg chce nam objawiać to, jak bardzo nas kocha. Więc sięgnijmy po Pismo Święte. Czytajmy Słowo, bo ono objawia nam Boga, który kocha. Słuchajmy Słowa Bożego głoszonego przez tych, których Bóg posyła, by opowiadali o Bożej miłości. Od dzisiaj więc niech będą inaczej przeżywane przez nas kazania, homilie, słuchane w kościołach, słuchane może w internecie, czytane w różnych publikacjach. Niech te przeżywanie głoszonego słowa będzie od dzisiaj zupełnie inne. Właśnie będzie takie, które mówi o tym, że Bóg kocha człowieka. Za każdym razem, kiedy wchodzimy w ten klimat słuchania Słowa Bożego, na pierwszym miejscu niech nam zawsze staje ta prawda, że Bóg kocha człowieka i komunikuje to, objawia przez swoje Słowo.